Dzień dobry kochani, zapraszam serdecznie wszystkie osoby, które urodziły się w znaku ryb na czytanie tygodniowe. Tydzień od szóstego do dwunastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zobaczmy, jaka energia dla wszystkich osób urodzonych w znaku ryb w tym czasie idzie. Co dobrego do Was idzie, kochani? Co dla ryb w tygodniu od szóstego do dwunastego września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Dobrze, wystarczy. I tak wcześniej zawsze tasuję. Co dla ryb? No to patrzymy, z jaką energią wchodzicie w ten tydzień. No pięknie. Słońce. Co odchodzi? Król mieczy. A co do Was przychodzi? Dwójka pentakli. Na czym warto się skupić? Na jakich działaniach? Księżyc. I wynik. Z czym skończycie ten tydzień? To dwójka buław. Jeszcze wskazówkę poproszę dla ryb na ten tydzień. Czwórka ee, buław. Pięknie. W tle czytania mamy rycerza buław. No kochani moi, e, zaczynacie cudnie. Kartą słońca. Karta słońca mówi o nowych pomysłach, o nowych projektach, o wchodzeniu w coś nowego z ufnością dziecka, z otwartością, ale również o dużym zapleczu. Słuchajcie, w tradycyjnych kartach zawsze dziecko jedzie na białym koniu, czyli to jest taka informacja, że są to czyste, niewinne e, pomysły, początki, ale za nim jest mur solidny i słoneczniki symbolizujące słońce. Zresztą pełne słońce często jest jeszcze nad tym polem słoneczników. Więc moi drodzy, rozpoczynacie coś w tym tygodniu, co ma naprawdę wielkie szanse powodzenia, dlatego że ma wielkie wsparcie gwiazd. Czyli przyszedł już moment, przyszedł już czas, czas już dojrzał na to, żeby wejść w to nowe. Czy dotyczy to relacji, czy pracy, czy nowego życia, nowego mieszkania. Dopiszcie sobie sami, bo u każdego ta sytuacja w ogólnym czytaniu może wyglądać inaczej. Ale na pewno wreszcie ryby zaczynają nabierać wiatru w żagle, bym tak powiedziała.
Bo miały ostatnio naprawdę tak ciężkie czytania, chociaż już ostatnio były światełka w tunelu, ale, ale to jeszcze, jeszcze, jeszcze tak, że tak powiem, myślę, że do tej energii nowiowej, która teraz jest w tym tygodniu, no to wymieciecie to, to wszystko, co tam wam zalegało po kątach i rzeczywiście ruszycie z kopyta w dobrą stronę, tak? To na pewno, to nie ulega wątpliwości. Co odchodzi do przeszłości? E, odchodzi do przeszłości Król Mieczy. Król Mieczy to jest często osoba urzędnicza, osoba decyzyjna, tak? Ktoś, kto, od kogo zależą nasze losy. Bardzo często czekamy w Królu Mieczy na jakieś decyzje z zewnątrz, niezależne może od nas, albo do pewnego momentu zależne, a potem już tylko zostaje nam oczekiwanie, więc tutaj mogły zapaść jakieś decyzje, jakieś pisma mogliście otrzymać. To są też karta, to jest też karta, a, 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 a. No, lekarzy też, też, czyli jakieś diagnozy mogły, mogły dla niektórych tutaj zapadać. Na szczęście ta karta odchodzi do przeszłości, czyli już e, te decyzje, czy, czy, czy jakieś pisma, czy decydowanie o, o czymkolwiek, mm, gdzie musieliście uzbroić się w cierpliwość, już e, niezależnie od Was zakończy się już. Ten etap minie. Możecie wreszcie rozpoczynać nowe. Co do Was przychodzi? Dwójka pentakli. Dwójka pentakli to jest jeszcze takie, słuchajcie, trochę balansowanie, stanie na, na raz na jednej nodze, raz na drugiej, czyli dla niektórych może być to jeszcze życie na dwa domy, bo nie wszystkie tematy zostały domknięte. Może dzieci wiążą, może jakieś kwestie finansowe, kredytowe. O, to też może tak być, że czekaliście na przykład na decyzje kredytowe. Bo to jest osoba urzędnicza, to niezależnie od Was zapadają jakieś decyzje. To wreszcie rozpoczynacie coś nowego i dostajecie kredyt. Bo dwójka pentakli może, może wtedy mówić o dwutorowym finansowaniu jakiegoś pomysłu. Także yy, tak może być. W dwójce pentakli, słuchajcie, osiągamy równowagę jeszcze sporym kosztem. Mamy spore wydatki tutaj, nakłady energii po to, żeby zachować balans. To znaczy ten balans nie jest zachowany. Yy, w ogóle dwójki wymagają od nas yy, pewnych działań, ale dwójka pentakli szczególnie wymaga takiego balansowania między dwoma rzeczami, więc my tu wkładamy mnóstwo energii, energii po to, żeby zachować równowagę. Spalamy się tu. Czyli zachowanie, może inna, in, inaczej to powiem, zachowanie równowagi nie przychodzi nam tak, tylko trzeba włożyć wysiłek w zachowanie równowagi, ale ta równowaga jest osiągnięta. Na czym się skupić w tym tygodniu?
I słuchajcie, mamy tutaj <clears throat> kartę Księżyca. Eee, powiem tak. Na podomykaniu pewnych spraw, pewnych niejasności, pewnych nie, niewiadomych, pewnych rzeczy ukrytych. To jest tak, jakby karty kazały nam się skupić na rzeczach, których za dnia nie widać, tak? Zapalcie lampę, za-, poczekajcie na światło dzienne i przyjrzyjcie się sprawom za dnia. Wyjaśnijcie wszystko. Domknijcie, dopowiedzcie tematy. Wiecie, w Księżycu, w Słońcu my mamy wszystko jasne, w Księżycu wiele rzeczy przed nami jest ukryte, ale jest to karta brama, czyli karta do pokonania, mm, energia, gdzie pokonujemy jakiś etap, a ten etap, wiecie, karta Księżyca to yy, karta, mamy tutaj jedynkę i ósemkę, jest to w sumie dziewiątka, czyli zamykanie, kończenie, bo dziewiątki kończą cykl numerologiczny. Tutaj już jak coś y, jest do bani, to jest do bani, to po prostu to zostawiamy, dalej tego nie zabieramy w nową drogę. Więc karty mówią, skup się na Księżycu, skup się mm, na tym, co ukryte, na tym, o czego nie wiesz. Dociekaj, szukaj, działaj, przyjrzyj się sprawom e, bardziej, e, bo możesz je widzieć e, niewyraźnie, możesz nie o wszystkim wiedzieć. Na Księżycu każą się skupić. Jest to też karta emocji, dla niektórych karta też takich y, y, zajęć artystycznych. Może to drugie finansowanie, słuchajcie, po, y, dla niektórych oznaczać dodatkową pracę, która polega na tym, że wykorzystujecie swoje zdolności artystyczne. No nie wiem, no na przykład y, w szydełkowaniu, robieniu dekupażu, czegokolwiek, tak? Może to być to drugie źródło finansowania, to nie musi być kredyt, tak? Może tutaj po jakichś akcjach być Wam trudno z jednej pensji utrzymać się, więc będziecie dorabiać. I tutaj też jest to karta artystów wtedy. Możecie coś pisać, może bloga otworzyć, różnie. E, jaki wynik tego tygodnia? Z czym kończycie ten tydzień? Z dwójką buław. Dwójka buław to jest rozważanie różnych opcji, różnych możliwości, słuchajcie. Widzenie rozwiązań.
Taka chęć już do tego, że my byśmy chcieli już coś zadziałać, już nas gdzieś ciągnie. My nie chcemy tkwić tu w tym miejscu, w którym jesteśmy, więc fajna karta, bo po tym wszystkim możecie nabrać świeżego spojrzenia na życie swoje, na, na to, jak żyjecie, jak działacie, co robicie. I tutaj już przyglądacie się różnym rozwiązaniom, różnym opcjom. W dwójce zaczynacie, bo to jest e, karta barana tak naprawdę, czyli karta działania. To jest e, Mars, e, czyli też karta przyglądania się, czym e, jest dla mnie jedna opcja i czym jest dla mnie druga opcja. Za chwilę w trójce możecie podjąć wybór. Wskazówka na ten tydzień: czwórka buław. Czwórka buław to karta domu, stabilizacji. Dom może być po prostu tym domem, który wy tworzycie z przyjaciółmi. Może być po prostu informacją, żeby skupić się na, na tym, co macie, tak? Jeżeli się z kimś rozstaliście, to na przykład skupcie się teraz na sobie, na dzieciach, na tym, co wam sprawia przyjemność, na e, spotykaniu się z bliskimi, na, na, na domu stricte, na murach, na czterech ścianach, na upiększaniu tego domu. Jedno jest pewne. W tle czytania macie rycerza buław, a rycerz buław idzie po to, po co chce pójść. Jego nikt nie zatrzyma. On jak sobie upatruje cel, to go osiąga. Więc karty mówią: działaj, działaj, droga rybo, nie zasypuj gruszek w popiele. I bardzo dobre pomysły przychodzą do głowy, bardzo dobre początki. Korzystaj ze swoich umiejętności, korzystaj z różnych możliwości, przyglądaj się sprawom pod różnym kątem. Sprawy ukryte przyświeć światłem, przyjrzyj się, jak wyglądają. Skup się na tym, co masz, a masz bardzo dużo, bo dom, bliscy, którzy w tym twoim otoczeniu, w tym twoim domu się znajdują, przedstawiają olbrzymią wartość dla ciebie i nie bój się podążać po swoje. Po prostu przejdź po swoje, iść po swoje, walcz o siebie. Wszystkiego dobrego.